Cześć, tu Pewny. Bywa tak, że wiatr wieje ci w oczy i twój potencjał słabnie, masz różne dodatkowe problemy i one powodują, że jeszcze nasila się ten proces. Może być jeszcze mocniej. I wtedy w ogóle już tracisz więcej energii, a dalej po prostu jesteś w tej samej matni, w tych problemach i coraz bardziej cię to przytłacza. Spróbuj stanąć przed wiatrem, żeby wiatr napędzał twoje poczynania. A zobaczysz, jakiego wzrostu energii dostaniesz i przyjemny wiatr. Pamiętaj, że możesz dzięki temu po prostu osiągnąć nowe cele, bo masz więcej energii. Przekuj to, co jest twoją słabością, w twoją mocną stronę. Jeżeli na przykład masz sytuację, że coś cię przerasta, postaraj się widzieć dobre strony w sytuacji i wykorzystać to dla swoich dobrych celów, dla swojej pozycji, umocowania twojej życiowej pozycji. Przykładowo, jeżeli masz sytuację, że masz na przykład słabą odporność lub słabą kondycję masz, tak? No to wykorzystaj możliwości ku temu, żeby na przykład zachęcić kogoś, który widzi cię, że jesteś troszeczkę osobą herlawą, a on jest umieśniony czy ona, mogą pomóc ci zachęcić cię do sportu. Być może jak zobaczą, jak wyglądasz, to troszeczkę chętniej zachęcą cię, widząc, że masz problem, do tego, żeby cię pociągnąć do przodu. Pamiętaj, że tak może być, że czasami to, co się wydaje twoim ograniczeniem, staje się twoją siłą. Pozdrawiam.